Witam. Szybka porada prosto z pola, mianowicie zabieg regulacyjno-fungicydowy w rzepaku. I teraz pytanie, mieszać z nawozami dolistnymi czy nie? O tym porozmawiamy z Mariuszem Sewerynem w naszym dzisiejszym odcinku. Cześć Mariuszu.
Cześć, witaj.
Witam. Słuchaj, przed nami jutro zabieg regulacyjny Toprexem. Wiele pytań, mało odpowiedzi. Mianowicie robimy toprex w dawce zero przecinek trzydzieści pięć litra na hektar, bo jest odpowiednia dawka, ale nie zrobiliśmy i faza, i nie zrobiliśmy jeszcze od żadnego zabiegu w rzepaku.
Mhm. Tak. I faza.
No nie zrobiliśmy żadnego zabiegu, bo nie było warunków pogodowych.
Krzysiek, dokładnie, tak jak powiedziałeś, nie było możliwości wjazdu, oprócz dosłownie malutkiego okienka, kiedy goniliśmy chowacza, tak?
Tak, tak.
To w tym momencie, w tym momencie pojawia się dosłownie pierwsze okienko, tak? Do zastosowania regulacji musimy to już zrobić. Już czas jest najwyższy.
Musimy, nie mamy, tak, dokładnie,
I wypadałoby tak naprawdę odżywić.
odżywić. Ale teraz pytanie, czy możemy połączyć bor, mangan z toprexem, z pyretroidem i w jaki sposób to zrobić?
No właśnie, i tak naprawdę mówimy bardzo często na spotkaniach z doradcami, mówimy na spotkaniach z rolnikami. Bor? Łączyć? Nie łączyć. Podnosi P H? Obniża? Oczywiście, że podnosi, tak? Klasyczne boretylaminy podnoszą P H. I tak naprawdę mm, powinniśmy zrobić to osobno. Natomiast patrząc na fazy rozwojowe, patrząc na to, co się dzieje w tym momencie na rzepaku, musimy jak najszybciej podać przede wszystkim bor, tak?
Tak. To już teoretycznie powinno być zrobione.
Musimy to zrobić. To teoretycznie powinno być zrobione. I musimy przede wszystkim zregu- dokonać regulacji, tak? Mówiłeś tutaj o Toprexie. I teraz tak naprawdę nie mamy na to czasu, żeby już rozdzielać ten zabieg, tak?
I dodatkowo <laughs> to swoją drogą.
No to swoją drogą. Więc żeby zrobić to rozsądnie, żeby zrobić to mądrze, podajmy to razem, natomiast w określony sposób, tak? Zacznijmy od kondycjonera.
Czyli teraz recepta od Mariusza. Mów, co mamy robić po kolei i jak.
<laughs> Zaczynamy, słuchajcie, od Agravity Korektor, tak? My bardzo często używamy dawkę setkę do dwóch setek na hektar, tak? To jest kondycjoner wody wlewany na początku, dosłownie. Później e, siarczan magnezu, agravita siarczan magnezu, tak?
Okej.
Do zbiornika. I teraz tak, e, idealne są warunki tak naprawdę na stymulację, czyli agravita aktiv czterdzieści osiem, pół kilograma na hektar. To jest w ogóle rok i sezon typowo pod kątem biostymulacji, stymulacji.
Racji.
Dlaczego tak mówię? Z tego względu, że jest duża huśtawka temperaturowa, mamy chłód, ciepło w dzień, chłód w noce z przymrozkami i w tym momencie te rośliny potrzebują takiego intensywnego pobudzenia. Dlatego agravita aktiv czterdzieści osiem w dawce pół kilograma. I teraz tak, jak już wjeżdżamy przy okazji, tak?
Tak. Jutro.
Musi być mangan. Temperatura też nam pasuje pod mangan E D T A, czyli chelat, pół kilograma i na koniec półtorej do dwóch litrów boru, Agravita Bor piętnaście procent.
Tak.
Eee, tak jak powiedziałem, półtorej do dwóch litrów. Podajemy to na sam koniec, tak, dla bezpieczeństwa mieszania.
Czyli to, co powiedział Mariusz, ta recepta. Kondycjoner, siarczan magnezu, nawozy mikroelementowe, mianowicie stymulacja agravita aktiv czterdzieści osiem, mangan E D T A plus, następnie toprex i do tego na sam koniec, najlepiej w sumie z takiej praktyki, jak my to robimy, bo zawsze z Mariuszem uzgadniamy na zasadzie, mówię: Mariusz, tutaj proszę powiedzieć, jak to ma być zrobione. Ten bor nawet przed wjazdem na pole bierzemy banieczkę i do dolania już przed samym wjazdem na pole, żeby jak najmniejszy czas był tego boru w zbiorniku razem z tymi preparatami.
Tak, na sam koniec. Tak.
Więc mamy odpowiedź i rekomendujemy ten zabieg szczególnie w tym okresie wegetacyjnym podczas tych zabiegów, że akurat w tym roku możemy to łączyć.
Dokładnie. Krzysiek, tak naprawdę w tym sezonie mamy bardzo dużo pytań, czy to jest bor, czy nie. Ten deficyt, który widzimy na roślinie u Ciebie, czy to jest deficyt boru? Moim zdaniem nie jest to deficyt boru, tak?
No nie jest.
Fora tak naprawdę w tym momencie są pełne zapytań. To są tak naprawdę moim zdaniem tak uszkodzenia mrozowe, tak?
Mróz. To jest, to jest mróz.
E, więc, więc mamy tutaj dość mocno zniszczoną tkankę wewnątrz, tak? Pamiętajcie, akurat nie mamy tutaj przed sobą rośliny, y, która ma deficyt boru, y, natomiast klasycznie bor to jest pusta kawerna tutaj wzdłuż, tak?
Przecięcie w korzeniu.
Tak, tak, tak.
No myślę, że doskonale Państwu znana.
Bez takich uszkodzeń tutaj chorobowych.
Dokładnie.
Więc na tym polega różnica. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę, ta roślina rzepaku e, tutaj dostała bor praktycznie dwa razy jesienią i raz już e, teraz na wiosnę.
Na wiosnę.
Zobaczcie, praktycznie ona jest w pełni odżywiona e, borem.
Brak widocznego, po prostu nie ma niedoboru boru w tym przypadku.
Tak, tak, tak. Tak. Czyli e, znowu ta zasada, im częściej, tym lepiej, tak? Małe dawki, ale częściej.
Lepiej częściej niż od razu dużą dawkę.
Dokładnie, dokładnie. Więc tutaj absolutnie dwa razy jesień, bor i tak samo wiosna, co najmniej dwa razy.
Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie. Z Mariuszem na pewno jeszcze spotkamy się w receptach. Do zobaczenia.